Dzień dobry, siemanko, cześć kochani. Ściągnęli mi bana na YouTube'a, więc od razu wrzucam do Was wideo, zwłaszcza że dostałem po prostu setki, jak nie, no kurczę, no ponad tysiące wiadomości, co tam u mnie, jak zdrowie, jak po walce, co się stało, co się wydarzyło. Dlatego opowiem Wam, jak to wyglądało z mojego punktu widzenia. Słuchajcie, ja od pierwszych sekund walki chciałem mu upierdolić głowę, chciałem się na niego rzucić, urwać mu po prostu łeb, co zresztą było widać. Szarża była taka pierwsza, że naprawdę jestem w mega szoku w ogóle i mega szacun dla gościa, że to przetrwał, bo tam dostał tyle czystych ciosów, no, większość oczywiście nie była czystych, ale wiele czystych i powinien normalny chłop na dożynkach wiejskich by się potem przewrócił. No ale on pomimo tego, że łeb ma pusty, to jednak twardy. To trzeba mu przyznać i tego mu tutaj nie mogę odebrać. Słuchajcie, ta walka od samego początku była naładowana złymi emocjami. Oni po prostu tyle złej krwi, tyle w ogóle to są wampiry energetyczne. Jeszcze ten pozew na koniec, naprawdę ja chciałem tylko jak najszybciej to skończyć i jak najszybciej mu urwać głowę. No niestety, nie jesteś w stanie, jeżeli jesteś cały czas spięty i napieprzasz, zobaczycie we wszystkich zdjęciach, widać jak ma zaciśnięte zęby i z całej siły chce urwać głowę, to nie wytrzymacie. Próbujcie sobie walić worek bokserski 3 minuty, spróbujcie 6 minut, czyli dwie rundy tak robić, co się z wami stanie. No i co się ze mną stało? Odcięło mi całkowicie tlen, słuchajcie, czegoś takiego nie miałem w życiu, ja mam 31 lat i nigdy mi się to nie zdarzyło. Pomimo tego, że na sparingach normalnie sparujemy 5-minutowe rundy i daję radę, tak tutaj przez to, że się tak napaliłem, wystrzelałem się kompletnie. Ostatnie 30 sekund walki, słuchajcie, to ja byłem w tej krainie, o której pojęcia nie macie, a ja już wiem, co w tej krainie jest. Nie wiem, jak to się stało, że ten gościu tego nie wykorzystał. Słuchajcie, ja tam stałem, ale mnie tam nie było. Wystarczyło mnie wywrócić i pewnie walka skończyłaby się zupełnie inaczej. Na szczęście, nie wiem, jakiś autopilot czy taka żądza zwycięstwa gdzieś tam we mnie była, żeby się nie poddać do ostatniej chwili, że po prostu usłyszałem gong. No i gong kończący walkę, wygrałem walkę i odleciałem. No, nie wiem, co tam opowiada mój przeciwnik. Znaczy wiem, no mniej więcej wiem, bo mi ludzie przywysyłacie i przysyłacie wiadomości, że on tą walkę niby wygrał. No słuchajcie, kurczę, no przez dwie rundy był ładowany jak worek bokserski. Zobaczcie zresztą, po mnie nie ma w ogóle, nie ma śladu. W ostatniej rundzie, gdzie mnie nie było, to okopywał mi nogę i to tylko tyle, że ją troszeczkę delikatnie czuję, ale poza tym kompletnie nic mi się nie stało. Serio, to naprawdę wydaje mi się, że worek bokserski byłby cięższym przeciwnikiem i mógłby tą walkę wygrać, bo ten worek bokserski w ostatniej rundzie, jakbym go przywalił, to mógłby się odbić, popchnąć mnie i bym się wywrócił i sędzia by doliczył do 10, a tego Mateusz nie potrafił zrobić. I nie chcę być tutaj arogancki, czy że się z niego wyśmiewam, ale ja to widziałem i serio, tam mnie tam już nie było. To ja byłem znokautowany, tylko stałem na nogach, znaczy znokautowany. Nie byłem znokautowany, bo to nie było po jego ciosach, to nie było w ogóle jego, w tym nie było żadnej, tu nie było żadnej zasługi jego w tym wszystkim. Niech sobie nie przypisuje, ja po prostu sam się wystrzelałem. Spróbujcie naprawdę napierdalać na pełnej piździe worek bokserski 3 minuty, potem znowu 3 minuty, ale cały czas, ile tylko możecie, z pełną złością i agresją.
Nie da się, w końcu się wypompujecie i niech on sobie tam nie dopisuje, że to się stało po jego ciosach czy coś, po jakich ciosach, najpierw te ciosy trzeba trafić. Jeżeli, tu od razu uprzedzam pytanie, chciałby rewanż? Nie ma problemu. Teraz już wiem, jak to wygląda, już nie będzie tyle złych emocji, już dwa razy, słuchajcie, jak Son Goku, dwa razy na tą samą technikę się nie dam złapać, więc nie dam się wyprowadzić z równowagi, będzie chłodna głowa. Chłodną głową mógłbym serio walczyć z nim 3 razy po 5 minut i bym wytrzymał. Tutaj po prostu były za duże emocje, ale myślę, że ci, którzy cokolwiek się znają na sportach walki, którzy trenują sporty walki, wiedzą, o czym mówię, bo tacy, co tam po prostu tylko hejtują w internecie, to nigdy tego nie zrozumieją i pewnie nawet tych 3 minut na worku by nie zrobili porządnie. A, właśnie, słuchajcie, wróciłem przed chwilą, <laughs> byłem na grapplingu. Oczywiście dawałem wywiad dla MMA.pl, który pokaże się koło 21:30, 22 dzisiaj. Tam też obszernie o tym opowiadam, więc zapraszam Was. No ale co, byłem tam i oczywiście był prezes grapplingu, Marcin, był mój trener Dominik od przygotowania motorycznego i tylko powiedzieli jeszcze, jak wywiad dawałem, Arek po wywiadzie do nas na dywanik. Słuchajcie, taką rozmowę jak przeprowadziliśmy, to ja ostatni raz się tak czułem w gimnazjum, jak zostałem wezwany do pedagog po lekcjach, bez kitu. I chyba nigdy więcej już nie będę chciał wstydu <laughs> zrobić chłopakom. Nie chciałbym takich słów już więcej usłyszeć, więc uwierzcie mi, że każda kolejna walka będzie już przemyślana, będzie z chłodną głową. Nigdy więcej nie dam się wciągnąć w taki syf. Bo to po prostu była zwykła bitka pod żabką. O, ta żabka to ma reklamę dzięki nam straszną. Pamiętajcie, że w żabce możecie kupić też pryncypałki. No, wracając. Jest mi strasznie wstyd za to, że tak się zachowałem, że nie pokazałem w ogóle tutaj sportowo się, tylko na automacie, pełna adrenalina, klapki na oczach i tylko zabij, zabij. W ogóle nie wiem, dlaczego sobie upierdoliłem, że tylko rękami, skoro ja naprawdę ćwiczę te kopnięcia, ćwiczę kolana. Jakbyście zobaczyli moje sparingi, no to jest pełen wachlarz techniki, możliwości. Tutaj kompletnie nic, nawet nie chciałem go, nie wiem, tam próbowałem go obalić, ale gdzieś tam mnie chwycił za głowę i tego nie dokończyłem. Kurczę, serio, to w ogóle nie byłem ja, no byłem po prostu zasłonięty wizją zemsty. O, tak, bez kitu. I to zresztą jest ta gra, w którą oni mnie chcieli wciągnąć. To wszystko, co oni robili, to właśnie było to. Od samego początku, to stanie za moimi wywiadami, te pozwy. Wszystko było właśnie po to, żebym tak zareagował. Normalnie zareagowałem jak byk na tej... O, Torida zresztą, <laughs> tak jak mówili o Toridzie. Zareagowałem jak ten byk, po prostu czerwona płachta i się na niego rzuciłem, co było mega, mega słabe. No dobra, co wam będę przewijać? Ogólnie strasznie mi jest wstyd, że tak ta walka się skończyła. Mogłem to skończyć wcześniej. No ale właśnie, słuchajcie, jaki to był nacisk społeczeństwa. Ludzie się zatrzymywali na drodze, trąbili. Arek, która sekunda? 10, 15? Słuchajcie, nawet nie wiecie, jaka była na mnie presja. No i niestety Poległem na tej presji. To jest dla mnie nauczka. Myślę, że ta walka dała mi dużo, dużo więcej niż 100 sparingów. Wiem teraz, że można przegrać z dużo słabszym zawodnikiem, właśnie przegrywając ze sobą. Ja tutaj przegrałem ze sobą, ze swoimi płucami przegrałem, słuchajcie, nie mogłem zobaczyć oddechu. To była walka ze sobą. Mateusz tam w ogóle nie sprawiał mi zagrożenia, nawet przez chwilę nie byłem zagrożony. Zagrożony byłem tylko swoją głową i tym, co zrobiłem. No, jest mi okropnie wstyd. Dziękuję, że jesteście, dziękuję moim wiernym, prawdziwym fanom, którzy są ze mną, którzy nie są chorągiewkami i teraz, jak niektórzy piszą w komentarzach, haha, ciesz się, przegrałeś walkę, ciesz się, bo na takich mi nie zależy. Dziękuję wam, prawdziwym, że jesteście. Dziękuję za każdą subskrypcję. Słuchajcie, już niedużo brakuje chyba do tych 100 tysięcy, naprawdę, bo 15 koła mi brakuje. Więc jeżeli możecie, jeżeli jakimś cudem jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to bardzo was proszę, zróbcie to. Obiecuję, że się poprawię, obiecuję, że już nigdy nie wyjdę tak napalony i nagrzany do walki. Wszystko będzie z chłodną głową. Chodź, będziesz na kanale, chodź. Chodź, chodź, chodź. Maluś mówi też, że jest mu wstyd za ojca, że jak ty tak mogłeś, on by to inaczej rozegrał. Tak czy siak, moi drodzy, na moim kanale mam jeszcze sporo materiału, który nie dodaliśmy właśnie przez to, że nam zrobili bloka, tak? I co? I trzeba go chyba dodawać. Teraz przyjechało mi sushi. Zaraz jemy. W ogóle, słuchajcie, miałem iść w melanż, ale nie poszedłem. Poszedłem spać od razu. O, właśnie, tam jeszcze chciałem opowiedzieć taką sytuację, że tam ktoś, mój przeciwnik mówił, że w szpitalu wylądowałem. No co wy, normalnie poleżałem 40 minut tam pod tlenem, wróciłem do pokoju hotelowego, chłopaki ze mną posiedzieli, ale byłem już tak zmęczony, że po prostu zasnąłem jak dziecko. I ominął mnie melanż, ale spokojnie, mam teraz buteleczkę whisky od Conora McGregora, serio, i sobie ją za chwileczkę otwieram. Dzisiaj, jutro mnie nie ma, od czwartku wracam na treningi. Pozdrawiam serdecznie, buziaków 100 i buziaczki z mokrego noska przesyłam wam też Mariusz.